Powiem Wam, że bardzo się odpaliłam dzisiaj. Bardzo. Oj, dawno, dawno nikt mnie tak nie odpalił. Dawno. Dobra, idę po bilecik, idę do Biedronki, bo zaraz mój syn skończy lekcję i e, będę musiała e, pędzić do domu, bo już e, przy, przez to wszystko, przez całą tą główną burzę, ja już dawno powinnam mieć obiad zrobiony, e, dawno powinnam mieć wszystko naszykowane, a nie mam, bo, e, bo tyle nerwów mi to zabrało, ale kupiłam Laurce te rzeczy. No, otworzyli u nas half price, ale na razie jest słabo zaopatrzony, słabo te rzeczy tam wyglądają, więc e, mm, no. Fajne rzeczy są do domu, takie wazony i te, ten, no nie wiem, może wiecie, to początek, może się będzie zatowarowywać, może będzie lepiej, ale Laurce kupiłam fajny dresik, pokażę Wam potem takie szwiecie, dresiory na treningi. Poszłam też do Pepco, to w Pepco też jakieś dżinsy takie fajne, mięciutkie kupiłam, leginsy, skarpetki, świeżą bieliznę, wiecie, na wyjazd. Jeszcze muszę jej ogarnąć te takie mini kosmetyki, nie? Ale to sobie pojadę i w Isanie kupię. Dobra, idę, nie wzięłam sobie chyba żadnej reklamówki, ale ja tylko muszę na racuszki kupić rzeczy. To jakoś się zabiorę chyba. Jadę po córkę. Skończyła chór i to już pięć minut temu. Jadę po córeczkę i trochę ochłonęłam już. Chociaż długo mi to zajęło, bo jest piętnasta dwadzieścia sześć, ale dalej mam taki odpał, że... <laughs> Ale już tak, wiecie, mam to gdzieś po prostu wszystko. Ym, hmm. Jadę po Laurę, ona ma dzisiaj y, jiu-jitsu, a mój syn ma, ja nie wiem, czy on w ogóle pamięta, że on ma trening za chwilę o szesnastej. No i zaczęłam już sprzątać w kuchni, już postawiłam sobie na zupę, no bo oni, wiecie, w szkole jedzą o wpół do y, drugiej. O trzynastej dwadzieścia pięć mają obiad. Laura już może być głodna, więc zaraz jak Laurka wróci, to jej zrobię racuszki. Ale najlepsze jest to, że Antek przychodzi i mówi tak, wow, w szkole też były racuchy, więc nie wiem, jak moja córka na to zareaguje, no ale zupę postawiłam, już się wywar, już za chwilę będzie gotowy. No i skończę, no to będzie mogła sobie zjeść pomidorową, jak nie będzie chciała. Tak mnie naszło na taką pomidorową, taką naczosnkowaną. Yy, więc tak, no. Muszę bilety na Awatara zamówić, dla mnie, dla Antka i dla mojej mamy. Tylko czekam, aż moja mama mi da znać, jak grafik, jak pracuje. Żebyśmy mogli sobie na spokojnie iść na Awatara. Ja w ogóle tu przypomniałam sobie, że moja mama... O właśnie, a ja mam poodpinanych... Patrzcie, ile mam tu hajsu. Uuu.
A to pięćdziesiąt? To skąd ja to mam? To chyba z Antka. Patrzcie, ile mam tu pieniędzy. Zużyjemy to w ferie. Laurka, Laurka sobie weźmie, tylko muszę jej to rozmienić. Dostali od mojej mamy kaskę. <laughs> No, jak na dzień babci przyjechali do niej, to dostali po stówie. Opłacało się. Ja no żartuję, śmieję, śmieję się. Ale wsadzili mi to tu, ja sobie dzisiaj o tym przypomniałam. Właśnie dzisiaj jak do portfela zajrzałam. Gdzie ja w ogóle dałam portfel? O, mam, dobra. To, yy, to sobie przypomniałam, że ja miałam przecież dzieci mi schowały do kurtki te pieniądze. Dobra. Idę po nich. Dobra, prezentację robimy. Pierwsze rzeczy, no.
E,
To spodnie yy, z Pepco. Taki, pokaż, podnieś, jak one siedzą ci. Podnieś koszulkę troszkę. Ja, ale super, nie? Muszę ci, to ci kupię jeszcze jedna. Po ile one były, te spodnie? piętnaście złotych, więc jak macie takie szczuplaczki, to ekstra, nie są regulowane.
e, piękna koszuleczka czarna.
No, koszuleczka, ale koszuleczka jest większy rozmiar, chyba na sto czterdzieści już, sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści.
Piękna z guziczkami.
Dwa, e, dwadzieścia złotych ta koszuleczka, fajna, no.
A to.
Fajne, bo ma mieć long sleeve też Laura na treningi, dwa jej wystarczą, bo ona tak za bardzo nie chodzi w takich bluzkach.
Dobra. E,
Następne, no.
mam się przebrać, tak?
Tak. Kolejna rzecz to taki dresik, ale to była osobno bluza z Billa, ale obie są rzeczy z Billabonga. W Half Price bluza kosztowała dziewięćdziesiąt złotych bez grosza i dół kosztował siedemdziesiąt złotych bez grosza. No wiecie, no porządna marka, a fajna cena. Poczekaj, jaka była, bo tu czasami w Half Price są też oryginalne ceny. Ja dałam osiemdziesiąt dziewięć za bluzę, ale tu, a nie ma na tych dziecięcych rzeczach.
Ale przefajne.
Albo czekaj, tu. A to jest od spodni?
Tak.
No to, to dobrze mówię. Kurde, ile metek. Mm, siedemdziesiąt złotych za spodnie. Fajne, a po, porządny dresik, widać, że to jest coś porządnego i, yy, i takie.
Piękna.
Będzie miała na treningi, nie?
Kolejna. Kolejna.
No, kolejna. Dobra, kolejna prezentacja to z D C, takie spodnie z takim malutkim, tu ledwo widocznym logowaniem, ale to nic. I one też były chyba właśnie po siedemdziesiąt złotych. To jest fajna marka. Fajne rzeczy robią właśnie takie skejciarskie. No i koszulka zwykła. Tym, no to jest przeciwwilgoć takie. Fajne też, bo masz szerokie, fajne na hip-hop, luźne, a nie, nie krępują jej ruchów, a są zwężane też, więc tak, że spoko.
Dobrze. Fajnie się ruszają.
No i ty, przymierz teraz dżinsy.
Dobra. Mm.
Także Laurcia sobie mierzy. Te dżinsiki też ci wzięłam, bo mówisz, że te różowe masz krótkie i to, to mówię, a masz jeszcze tą białą, tą z Hello Kitty szarą, też możesz w niej, Laura, chodzić, to ci się tu troszkę podwija.
To.
No i masz tą różową taką w paseczki, to masz tych bluzek na krótki rękaw, bo za tym weźmiesz sobie termo, więc jakbyście szli na śnieg czy coś, to wiesz, co masz wziąć.
Ten.
Co?
Ten.
Guzik tam jest? O, dajesz radę. Kurde, ale siedzą, nie?
Mhm.
Zarąbiste. Po-, powiem wam, że jestem miło zaskoczona. Te koszulki, to wszystko jest z Pepco, a zobaczcie, jakie fajne, super w ogóle dżinsy.
Dla chudziaków.
Można je trochę zwężyć, nie? A nie są nic zwężone. Pokaż, one mają regulację? W środku te takie?
Mają, mają, mają chyba, mają, mają.
Mają, mają. Także można jeszcze zwężyć. I są idealne.
Ale daj.
No, Pepco mi, miło mnie zaskoczyło.
E, mamy też taki,
Bardzo miło mnie zaskoczyło.
mamy też taki inny odcinek z tym, że ubieram się, tylko że robię jakieś pozy i skakam.
No. No to widzieliśmy.
Więc też możecie wbijać.
O, stań tyłem, bo one ładne są z tyłu też. Odsuń się, Aston. Aston, idź na miejsce. Pokaż tył, Laurka. O, takie są nam. Jeszcze. Pokaż z tyłu. Mega fajne, bardzo fajne dżinsiki. Super, super są. I coś jeszcze? Chyba wszystko. No i bielizna, skarpetki. Ja w ogóle lubię te rzeczy z tego Bekina. To nie akurat, ale tu jej kupiłam. Kupiłam ci już takie większe skarpetki, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem.
Tak jest.
Ale one się, ale skarpetki się kurczą. Te jej kupiłam mniejsze, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery.
Majtki, majtki i bielizna.
Ale to będzie dobre, ale skarpetki się kurczą.
Um, tak.
No i gacie. Takie bokserki jej kupiłam, żeby miała ciepło w pupę.
Tak. Tak. Trzy, czyli trzy,
To trzy i trzy.
sześć,
Weźmiesz sobie wszystkie, tylko bieliznę wiesz. To może niekoniecznie, chociaż ja piorę raczej wszystkie rzeczy.
dziewięć i razem mam majtki.
Ale tę bieliznę musimy wyprać, wiesz? To, to na pewno. Poobcinać metki, skarpetki masz na razie. Nie odpakowuj tego. Weź, to znaczy ja ci to poodpakowuję, ale nie ubieraj tych rzeczy na razie.
A będziemy się dziś zbierać?
Na trening sobie możesz to ubrać, ale...
Mama, a będzie, będziesz mi już dawać do tej mojej walizeczki?
Laura pokazuje jeszcze walizkę.
Mm,
Kupiłam w Witchenie w Sosnowcu.
Pięknie. Szybko lata.
W Fashion House'ie.
Lata szybko.
Fajna, bo nieduża, idealna dla Laury.
I możemy sobie tutaj sobie pojechać. A, a mogę sobie, jak będę e, tak jakby Jechać już w autobusie na obóz, to mogę sobie ubrać coś z nich?
No. No.
Mogę? A będziemy mieć od razu y, ten trening?
Co? No najlepiej te getry, żebyś sobie ubrała te cienkie. No wiesz, Laurka, ogólnie jedziesz na obóz, ale to nie oznacza, że codziennie musisz ubrać coś innego.
No fajnie.
Możesz ubrać na te dwa dni te spodnie i tak dalej, wiesz? Bo nie będziesz miała siedmiu par spodni.
Wiem. No właśnie, bo nie będę taka spocona.
No.
A to mi się nie wypierze.
No dokładnie, a jak sobie ten wiadomo dam ci, ale no możesz chodzić w tych samych spodniach dwa dni, czy nawet no y, ubrać long sleeve'a drugi raz, nie? A, A soda cały czas tu ciągnie na te stawy, ale nie idziemy tam, bo jest tak zalodzone, że to jest masakra. Noga! Idziemy się przejść przez trzy wioski. No, nabić kilometrów po prostu, bo przygotowałam się na siłownię, miałam iść, ale mówię, dobra, porobię sobie przysiady, jakieś wykroki w domu, a zrobię te kilometry w terenie, pewnie nawet więcej niż na bieżni. Z godzinkę mi to powinno też zająć. Zobaczymy, włączyłam sobie zegarek, jest zimno. Jeszcze wyszłam, wyszłam zaraz, zawiozłam dzieci na ósmą, mają dzisiaj zabawę karnawałową w szkole. Zawiozłam ich. No i koleżanka nadjechała. No i ja już byłam poza bramką za Astonem. A ja mówię, idziesz na ka- kawę? No i wróciłyśmy się, Aston taki rozczarowany. No ale teraz idziemy. To nie jest spacer jego życia, bo on zdecydowanie woli luzem. No ale ja bym chyba umarła ze strachu, wołając go za każdym razem do nogi. Jak ten Aston nie ciąg mnie, a on, powiem wam, nie lubi na smyczy. I to nie jest kwestia, że nie był uczony, bo on był u trenera na dziesięć dni. Jak byliśmy na wakacje. Nie, on po prostu, on ma wszystkie inne przywileje gdzieś, jeżeli może tylko być z przodu i powąchać to, co jest z przodu. Z moim mężem dużo ładniej <laughs> chodzi na smyczy, ale ostatnio zdecydowanie większość spacerów odbywają się bez smyczy w takich miejscach, gdzie to można. Aston jest odwoływalny, więc słucha się, także to jest bezpieczne w naszym przypadku. Jak pies jest nieodwoływalny, chociaż ja, ja i tak jak widzę ludzi, to go zapinam, bo zdaję sobie sprawę z tego, że no są ludzie, którzy boją się takich dużych psów. I po co mam ich narażać na stres? Dobra, idziemy, bo zimno. Trzęsie mi się ręka z zimna, o matko. Idziemy.
Zobaczcie, co tu bobry robią. Tu było to wszystko drzewami zarośnięte. Jest wykarczowane wszystko. Masakra. Dobry spacer, powiem wam, sześć kilosów prawie strzeliło. E, robię teraz najważniejszą rzecz, jaką muszę zrobić, czyli spakować moją malutką córeczkę na obóz. Potem jej wszystko pokażę, jakie ona ma tutaj gumki do włosów, tak żeby się jej dobrze czesało sapy. Nie, kurde, zaczynam przeżywać, powiem wam szczerze, troszkę. Od lalek, o, ta gumka jest fajna. Trzy jej dam, bo ona lubi gubić. Dam jej taką większą, taką i te. Ale u mnie były takie niebieskie gumki do włosów. Ja to jej powynosiłam. Mm. Nie kojarzę. Tu jest wszystko powy... Tu jest taki bałagan w ogóle. Mm. Dobra, dam jej też jakieś spinki, bo ona sobie z wsuwkami nie da rady. Gdyby coś potrzebowała, chociaż ona takich rzeczy w ogóle nie używa. No ale piszę w rozpisce, to jej coś dam. I ma taki mały, o, trzy, cztery jej dam spineczki i wystarczy. Jakby chciała sobie jakiegoś fryza zrobić czy coś. Tu jest totalny bałagan na górze. Wczoraj ogarnęłam ten dół i tę choinkę w końcu zniknęła. Więc tak, daję jej tak. Do, e, skończył mi się prawie żel. E, więc nalałam jej tu żel, bo to ma lżejsze, takie dwieście pięćdziesiąt. E, tu jej nalałam szampon, muszę jej to powiedzieć, żeby pamiętała. Może zapamięta. Tu dałam jej odżywkę do włosów. Yy, dałam jej taki mały balsam, jakby czasami rączki czy coś, ona ma przesuszone. No, ale nie wiem, czy jej będę dała ten balsam, bo dam jej ten krem e, oliwkowy. Ona sobie lubi buzię nim posmarować. No i e, pomadkę ochronną, jakby na zewnątrz wychodzili. To żeby dbała o to. E, no nie wiem, dam jej na razie tu ten balsam, bo to nie waży. A zapytam jej. I tu gdzieś miałam taki, taką sakiewkę jej. Taki portfelik, no to tu jej dam te gumki do włosów, żeby nie pogubiła też. I, i te spinki jej tu wrzucę. Jezu, nie, zaczynam się tym jej wyjazdem, powiem wam, stresować, jak ona sobie bez mamuni da. O, zawsze się przeżywała. Antosia też przeżywałam, jak pierwszy raz jechał na obóz. No, ale ona jest ogarnięta dziewczyna, ona sobie da radę. Jeszcze ona mi wczoraj mówi tak, że też trochę stresuje. O, Ale musi sobie jakieś kredki dzisiaj jej dam tylko na za zadanie, żeby sobie kredki. Więc dobra, to mam. To już odstawimy. Mam całą rozpiskę, więc fajnie, bo nie musiałam robić jej sama. Tu mam roz... jeszcze tą, nie wiem gdzie ona dała tą pastę do zębów, to już tu położymy. Do tych przegródek tu. Nie patrzcie tam, bo skarpety tam są do posortowania. Daję jej właśnie skarpetki. Raz, dwa, cztery, sześć, osiem, jedenaście par skarpet na sześć dni. A dlaczego? Bo pani napisała, że dużo skarpet, no bo wiecie, oni będą trenować, tu z buciorów, śmierdzące skarpety, żeby mieli na zmianę. To ma dużo par skarpet. Tu jej dopakuję bieliznę, ale też jej kupiłam nową bieliznę, więc chcę ją przeprać. No wiadomo, wiecie, no, no nie wyobrażam sobie jej nie wyprać tej bielizny, żeby zaraz mi się pranie skończy, skończy, to jej wrzucę tą bieliznę. Ona chciała też zabrać ten kocyk. Czy on jest czysty, bo ona w nim tak chodzi czasami. Dobra, kocyk to sobie weźmie do autobusu. Mm, bielizna, dużo par skarpet piszę. Tu muszę jeszcze ten. Ręczniki dwie sztuki. Napisane są dwie sztuki, ale ja jej dam jeszcze taki mały, żeby miała do rączek, do buzi, czy wiecie, jak włosy umyję, to jej dam trzy sztuki. Drugi e, kąpielowy. Przez tydzień jeden ręcznik używać. A może w hotelu też będą ręczniki. Chociaż często hotele na takie, jak dzieci mają przyjechać, wycieczki, to nie dają <laughs> ręczników. I jeden taki basenowy, bo będą jeden dzień na termach, więc to jej dam. I, na, i dam jej też tą listę, żeby się spakowała. I ja jej tu będę dopisywać. Ręczniki trzy sztuki, żeby wiedziała, że miała trzy ręczniki. Bielizna, jedenaście par skarpet, żeby wiedziała, ile tego miała. Klapki pod prysznic mam na dole, już po nie lecę. I teraz tak, klapeczki ze Stitchem, bo to pod prysznic i y, na basen. Ona chciała również zabrać y, papcie, kapcie, no to weźmie, chociaż ja jej mówiłam, będziesz miała klapki na basen, możesz w nich chodzić po hotelu, ale ona chce. No i do takiej torebki, to jest opakowanie z torbo plecaka, spakuję jej motylki, jak pójdą na basen, bo jadą na termy, dzieci młodsze mają mieć motylki i okularki jej dam. <laughs> Jakby chciała tam się pobawić.
Kurde, mała ta walizka, a tu tyle rzeczy. Klapki pod prysznic mamy. Papcie. Kapcie też jej muszę jeszcze przeprać. Yy, strój kąpielowy. I strój yy, dopakuję jej tutaj. Yy, I dam jej też jednorazówkę na brudy i na mokre rzeczy z basenu. Yy, strój kąpielowy spakowany, to wykreślamy. Koszulki z długim rękawem na co dzień. To mamy. Mam kupione dla niej, ale już tego nie zdążę wyprać. Nie zdążę wyprać. O kurde, jak się okudliły tu od tego dywanu te rzeczy. Muszę stąd wziąć, bo on jest cały taki w takich kłaczkach. Muszę to wyczyścić. Więc tu mam dla niej też już rzeczy. Niektóre. Więc ja nie wiem, w czym ona będzie chciała też jechać. Na pewno będzie chciała jechać w tych jeansach, które już są wyprane, już pewnie wyschły. Czekajcie, ja miałam tu taką rolkę do ubrań. O Boże, gdzie ja ją teraz tu w tym bałaganie znajdę? Bluzka jedna. Z długim rękawem. Właśnie to jest to, że moje dzieci nie za bardzo noszą long sleeve'y. Wolą ubrać bluzę. Dobra, tu w tej części dam jej ciuszki. Jedna bluzeczka. Wolałabym, wiecie, nie układać jej tak rzeczy, tylko tak na płasko. Mam nadzieję, że się tak zmieszczę, bo mają dużo rzeczy nie brać, no nie? No ale te dwa long sleeve'y czarne sobie weźmie. W Pepco je kupiłam. Fajne takie. Bardzo fajne. No kurde, muszę chyba światło oświecić. Bo przecież jest tak ciemno. Uff. Powiem, kochani, że wam, że jestem lekko przerażona tym jej wyjazdem. To znaczy nie, że ten, ja się cieszę, że ona jedzie. Ale tak sobie myślę, moja malutka. Ona jeszcze no była, była beze mnie już na tydzień, jakbyśmy i była młodsza, nie? Dużo. Jak byliśmy na Kanarach z mężem na tydzień. Yy, ale teraz, wiecie, sama jedzie, musi sobie poradzić z tą walizką, z pakowaniem, wszystko. Wiadomo, że tam będą panie i mam nadzieję, że się nimi tak zaopiekują, że im pomogą, że ich nie zniechęcą. Ech.
Mam nadzieję, że będą po prostu te maluszki nasze w dobrych rękach. Jestem sama, bo znajomej córka też jedzie. Są, one do jednej klasy chodzą. Spakowałam ją, ale ta walizka jest taka ciężka, a nic nie mogę stamtąd już wyciągnąć. Nic, bo nie, nie dałam jej nic za dużo. No jedynie co bym mogła wyciągnąć, to jedną bluzę, ale to ma od kompletu, od dresiku, a jak się ubrudzi albo coś, no to żeby miała też świeżą. No to polarka jej dałam, no i ma jeszcze jedną taką treningową bluzę. No to ma cztery bluzy, no to może jedną wyciągniemy jeszcze z tej walizki, jak będę jej chować jeszcze ładowarkę, szczoteczkę do zębów. Będzie jutro ząbki myła, naładowałam jej szczoteczkę, zakonfiskowałam jej szczoteczkę. Miałam jeszcze jedną główkę, a ja mam jeszcze jedną, no to yy, ja sobie, no tak jej się spodobały te soniczne, więc sobie wzięła. Ja muszę kupić główkę do drugiej jeszcze, którą mam. Yy, ale trochę jestem przerażona. Jak ona da radę jutro z tą walizą, wiecie, i jeszcze podobno teraz y, słyszałam, że ma być tak zimno podobno w weekend, że w niektórych regionach Polski może temperatura spaść nawet do minus trzydziestu. I powiem wam, że jak ja o piętnastej pojechałam z Laurą do sklepu i nie kupiłyśmy probiotyku. Z... Zapomniałeś, myślałam, że probiotyki tylko mamy im dawać przed wyjazdem, a tam piszę na tym, że probiotyki Aviomarin kupiłam. Nie kupiłam, więc jutro podjadę, kupię jakiś multilak czy coś w kropelkach, no bo Laura też mi nie połknie takiej kapsułki, więc muszę jej probiotyk kupić w, w tych. Ciekawe, czy są w żelkach probiotyki, muszę się zapytać, jakby były w żelkach, to bym jej wzięła w żelkach. No i to muszę pani dać. Tu ma już zegarek, ładuje sobie, więc jutro założę sobie go na rączkę, żeby mogła do mnie zadzwonić. Plecak też ma taki ciężki. Wzięła sobie tylko kredki, szkicownik, yy, pamiętnik. Chyba jej każę ten pamiętnik wyciągnąć. Niech się jej na jednej stronie po prostu powpisują w szkicowniku. Yy, chyba ten pamiętnik jej każę wyciągnąć. Jeszcze zobaczę, chyba że się Laura uprze. Wzięła sobie jednego misia, którego zapakowaliśmy do walizki, no bo jeszcze kocyk i poduszkę do, wiecie, żeby im wygodnie było w autokarze. I ten, yy, Boże, no żeby, muszę się pomodlić, żeby te nasze dzieciątka bezpiecznie dojechały na miejsce i żeby to była super przygoda dla nich. Ale wiecie, jak to dla mamy, to jest stresujące. Ja wiem, że ona świetnie sobie da radę. Ja wiem i że nam obu zrobi dobrze ten czas bez siebie i ona wydorośleje. Kurde, ale ona jest i tak już za dorosła, naprawdę.
Ale potęsknimy trochę za sobą. Mam nadzieję, że będzie tam miała dobry czas, fajnie się będzie bawiła. Ja w ogóle y, mam tu pół torby skarpetek do wrzucenia. Tragedia z tymi skarpetkami. Kurczą się w praniu, jak nie wiem. Laurce teraz kupiłam y, dużo skarpetek, więc będzie miała nowe też jak wróci, ale y, nie wiem, jutro jeszcze chyba jak ją zawiozę, bo dopiero na dziesiątą trzydzieści, to skoczę jeszcze do Pepco kupić Antkowi jakieś skarpetki. No chyba, chyba się przejadę. Ciekawe, on pewnie ze mną pojedzie. No i skoczymy też do sklepu jeszcze z Antosiem. Pod... Jezus, ja się poryczę normalnie jutro. Oh my god, moja malutka. Zaraz po nią idę, bo jej obiecałam, że jak się tu ogarnę, bo nie chciałam, wiecie, chciałam, żeby ona spała, to ją przeniosę tu do mnie, do łóżka i że będziemy razem spały. Ja nie sądziłam, że ja będę to tak przeżywać. Ale nie wiem, taką sobie fazę jakąś dziwną wkręcam, że ona będzie tak daleko i w ogóle. Wiecie, ja wtedy jechałam na wakacje, ale wiecie, no bo mnie nie było raz na tydzień, ale ona była z moją mamą, pod opieką, taką, wiecie, rodziny. O, a tu teraz, wiecie, sama. <laughs> To znaczy też z opiekunami, ale nie, no będzie miała super czas na pewno. No. Ja coś czuję, że ja bardziej przeżywam niż ona, nie? Już raz sobie poparzyłam podniebienie. I mnie tak boli, że aż mi do zęba promieniuje. Ale już nic nie jem, już jest zdecydowanie za późno na jedzenie. Zjadłam, to znaczy zjadłam tylko banana, żeby wiecie, ten. I idę pod prysznic, idę po tego maluszka mojego, idę spać. I jeszcze wiecie, okres mam dostać. O, więc hormony też nie dają za wygraną, a mam tu taki bałagan po tym prasowaniu i po tym, także naprawdę jutro jak ja ogarnę na górze, jak ja posprzątam sobie to piętro, e, umyję podłogę na dole, bo na dole mam na szczęście ogarnięte, to nie robię już e, nic. A mówiłam, że garderobę zostawiam na koniec. Nie, zacznę od tej garderoby, żeby mieć ją z głowy. Głowy, bo tu też jest jakiś Armagedon w tej garderobie. I pójdę potem do łazienki, tu i zejdę na dół do kuchni. W przyszłym tygodniu muszę to wszystko ogarnąć, ale też chcę jakoś fajnie z Antosiem spędzić czas, więc jutro zadzwonię do mojej mamy. Yy, I, yy, no i zamówię te bilety na Awatara, bo nie wiem, czy ona w końcu się z nami wybiera, czy nie. To na tego Awatara może na łyżwy pojedziemy w któryś dzień. Jak Antoś będzie miał ochotę. No coś porobimy, coś wymyślimy. Jakoś sobie spędzimy czas. Misia moja jedzie na obóz.
Dobra, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym vlogu. Jutro będę nagrywać następnego z wyjazdu Laurci, także bądźcie z nami. Jedne vlogi będą krótsze, drugie będą dłuższe. No i, no i tyle. Misia moja. Perfumy mi przyszły w ogóle. A zamówiłam tego Angama wcześniej. Ale nawet ich nie zdążyłam otworzyć. Bo sąsiadka moja przyszła, bo się z nią umówiłam. Sąsiadka wyszła i w tym samym moja e, psia psi zadzwoniła, czy, e, czy jestem w domu, że ona wpadnie na herbatkę. I chyba jej nawet herbaty nie zrobiłam. Tak żeśmy się zagadali.